Ania, apel, który napisałaś do ministra, był bardzo szeroko komentowany we wszystkich e, mediach, od tabloidów po najbardziej opiniotwórcze magazyny w Polsce. Czy osiągnęłaś cel, o którym, na którym tak bardzo ci zależało?
Powiem tak, publikując ten post, nie miałam aż takich założeń. Po prostu zrobiłam to troszkę impulsywnie, troszkę z wściekłości, przede wszystkim z wściekłości. Oczywiście byłam umówiona z kolegami z niektórych tytułów, że taki post publikuję i oni to opublikowali u siebie, ale nie spodziewałam się takiej lawiny, takiego tsunami i to pokazuje, jak ważnym tematem dla ludzi jest zdrowie, jak ważnym tematem jest brak dostępności do właściwego i nowoczesnego leczenia. I myślę, że każdy to zrozumiał. Wszyscy naprawdę, no największe nazwiska, Kinga Rusin, Janina Ochojska, Oliwier Janiak, Maja Sablewska, Robert Biedroń, naprawdę no, Doda, Marina, no, wszystkie dziewczyny, Magda Boczarska, naprawdę wszyscy udostępniali te posty i też zwykły, zupełnie zwykli followersi, którzy, którzy mnie śledzą, dziewczyny, kobiety, które mi pisały w, w tych wiadomościach, że że trzymają kciuki, że są ze mną, bo dzisiaj ty, a jutro ja. Tak mi większość kobiet pisała, więc one dokładnie rozumieją, że w dzisiejszych czasach, kiedy ten rak jest, <laughs> można powiedzieć żartobliwie, na wyciągnięcie ręki, bo, bo dotyka bardzo, bardzo wielu osób, no to trzeba głośno o tym mówić, bo chcemy, chcemy się właściwie leczyć, chcemy po prostu leczyć się, być może mieć chorobę przewlekłą, nieuleczalną, ale jak najdłużej z nią żyć.
Też jest tak, że nasz styl życia może w pewien sposób zredukować y, ryzyko zachorowalności na raka, ale mimo wszystko wydaje mi się, że nie można brnąć w to myślenie, ponieważ wtedy z, spychamy odpowiedzialność na osobę, która zapada na raka, że ona ewentualnie zrobiła coś nie tak i tym samym doprowadziła do choroby, prawda?
No tak nie jest. Ja jestem znakomitym przykładem tego, że będąc bardzo skrupulatnie badającą się osobą co, co siedem dwanaście miesięcy, no nie udało mi się uniknąć zachorowania. Myślę, że spowodowane to było na przykład złym diagnozowaniem, złymi maszynami, bo mamy po prostu sprzęt też przestarzały. Metody leczenia są z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, więc na to wszystko, na ten cały obraz naprawdę składa się bardzo, bardzo wiele elementów. No i to jest taki kolos na glinianych nogach, że to po prostu mało brakuje, żeby to wszystko runęło.
Teraz zbliżają się wybory parlamentarne. Co ty byś za, e, zasugerowała nadchodzącemu, e, formującemu się rządowi, aby zmienił, aby właśnie dostępność do leczenia onkologicznego była po prostu szybsza i dzięki temu może bardziej skuteczna?
Powiem tak, nie ma znaczenia, czy ten rząd, czy inny rząd, czy rząd, który był wcześniej. Każdy rząd ma zawsze problemy ze służbą, ze służbą zdrowia i służba zdrowia jest bardzo polityczna. Można bardzo łatwo, że tak powiem, szafować losami ludzi, mówiąc o zdrowiu, bądź, bądź czarując, że poprawi się sytuacja zdrowotna. Ja bardzo bym sobie tego życzyła, żeby to się zmieniło i niezależnie od tego, kto będzie rządził, jeśli zmiany będą właściwe, to ja się będę <laughs> bardzo cieszyć, bo naprawdę jest to wszystkim potrzebne.
A zamierzasz kontynuować swoją walkę o lepsze standardy służby zdrowia, którą teraz rozpoczęłaś i wydaje mi się, że można powiedzieć, że jesteś poniekąd jej twarzą.
Ja jestem tego typu osobą, że jeśli powiedziałam A, to trzeba powiedzieć B. I y, będę zawsze walczyć, to może to jest za duże słowo, bo nie mam żadnego planu na razie jeszcze na, na te działania, ale na pewno jeśli będę miała tylko taką możliwość, to będę nagłaśniać każ- każdą sytuację. Oczywiście przy pomocy kolegów z mediów, bo pracuję w mediach dwadzieścia trzy lata, jestem kolegom naprawdę bardzo, bardzo wdzięczna, bo, bo wszystkie stacje telewizyjne, największe i największe tytuły, bo koledzy są rozsiani po, po, po wszystkich tytułach i, i stacjach, wsparli mnie, więc jestem im za to bardzo, bardzo wdzięczna, ale też zwykłym kobietom i, i zwykłym followersom.